Witam serdecznie w kolejnym podcaście Kogo słuchasz? Przed mikrofonem Grzegorz Kasjaniuk. Dzisiaj groza w stylu peep show. Temat muzyki zespołu Deep Purple. Nie odnoszę dzisiejszego tematu do współczesnego dnia, chociaż tak naprawdę, jak sami Państwo posłuchają, dotyczy to tego współczesnego momentu grania zespołu Deep Purple niż tego sprzed kilku dekad. Erotyzm. Erotyzm, stan zbudy hołdem dla czarno-białych filmów grozy. Zespół Deep Purple naraża się na śmieszność, wciskając się z fantazjami starszych panów pomiędzy nastolatków. Czy tak miało wyglądać studyjne reunion legendy rocka z 2013 roku? Frankenstein, Mumia, Dracula i para nastolatków, która ze względu na seks appeal dziewczyny ma straszne kłopoty z potworami. To oś teledysku Deep Purple do utworu Vincent Price, który choć opakowany dobrą produkcją i realizacją, wypełniony jest niestety tandetą. Now What? To był pierwszy od 8 lat studyjny album Deep Purple, który miał premierę 26 kwietnia 2013 roku. Od chwili premiery zbierał same dobre recenzje. W Polsce od razu album zadebiutował na 5. miejscu listy Oldies i uzyskał status złotej płyty. Natomiast w Niemczech, Austrii, Czechach i Norwegii od razu skoczył na pierwsze pozycje. Czołowe miejsca na listach sprzedaży album zajmował również w Rosji, Szwajcarii, Szwecji i Finlandii. Zespół ma oddane i wierne grono fanów już od kilkudziesięciu lat. Wystarczyłoby mu tylko trwać na scenie, żeby podtrzymywać dobrą pasę oraz status legendy. Dlaczego Deep Purple postanowili wpisać się w trend obrażania uczuć religijnych? Wydawało się, że po ostatecznym odejściu w 1993 roku z zespołu Ritchiego Blackmore'a, który interesował się okultyzmem i czarną magią, grupa pozbyła się tych skojarzeń. Tak się jednak nie stało. Muzycy postanowili zakpić z chrześcijaństwa. Po obejrzeniu teledysku Vincent Price pozostaje niesmak. Utwór zarówno tytułem, jak i tekstem nawiązuje do ról amerykańskiego aktora znanego głównie z występów w filmach grozy, Vincentego Leonarda Price'a Jr. Teledysk z pozoru wydaje się być tylko hołdem dla czarno-białych filmów tego gatunku. W rzeczywistości jednak epatuje erotyzmem w stylu peep show, siląc się na seksualne prowokacje charakterystyczne dla subkultury gotów. Stanowi połączenie negatywnego odniesienia do religii katolickiej oraz perwersji, zwanej przez promotorów fantazją erotyczną. Czy to celowe działanie? Naiwność nie jest cechą dojrzałości i doświadczenia, a muzycy z Deep Purple to stare wygi, więc zapewne wiedzą, co robią i po co to robią.
Zakonnica to symbol oddania się Bogu, modlitwie i bliźniemu w potrzebie. To powołanie połączone z poświęceniem. Wiele świętych Kościoła było zakonnicami. Tymczasem bohaterka teledysku Deep Purple, ubrana w bieliznę oraz kaptur i welon zakonnicy z zawieszonym u boku różańcem, wygina się przy rurze w erotycznym tańcu. To nic innego jak drwina z religii, niepohamowana chęć dokopania jej i zszargania świętości. Teledysk nawiązuje bardziej do filmów erotycznych niż do kina grozy z lat 50., choć w oprawie dobrej muzyki i obecności uznanego zespołu, fabuła teledysku świadczy o perfidii, bo chyba nie o ignorancji jego twórców. Dowodzi braku szacunku dla katolików i ich wiary. Zespół występuje w teledysku i puszcza oko do widza. To tylko my, Deep Purple. Nam przecież uchodzą takie żarty i możemy je stroić. Zespół rzeczywiście nie jest poważny, humorystycznie traktuje swoją rolę w klipie, ale też nie dystansuje się od jego treści. Gillan ironicznie śpiewa: chcę słyszeć krzyk siedmiu dziewic na ofiarnym ołtarzu, Bóg, piekło i skrzypiące drzwi, zombie, ach. I tu mamy się uśmiechnąć. Tak, to czarno-biały film z Drakulą owładniętym pożądaniem do młodej dziewczyny, z której za chwilę wyssie krew. A przez moment zabawi siebie i nas kpiną z symboli, atrybutów wiary. Jest przecież po drugiej, złej stronie. Fetyszowe ukazanie zakonnego habitu, symbolizującego czystość i skromność, a także różańca, to tanie chwyty nastawione na reakcję, obojętnie czy pozytywną, czy negatywną. Czyżby zespół obawiał się, że płyta nie chwyci? Przecież chwyciła. Dlatego trącał strunę, która wydobywa nieautentyczny dźwięk. Może to marketingowy zabieg mający promować Berlin Dungeon, który otworzył swoje podwoje w roku wydania płyty. Ta makabryczna, niezwykle naturalistyczna atrakcja do straszenia jest gospodarzem planu zdjęciowego, a może nawet sponsorem. Vincent Price to pierwszy klip kapeli od czasu albumu Perpendicular. Za jego reżyserię odpowiedzialny jest Joachim Heitmann, który ma na koncie m.in. teledyski niemieckiego zespołu Rammstein. Nagranie pochodzi z płyty No What, nagranej w składzie Ian Gillan, Roger Glover, Ian Paice, Steve Morse i Don Airey. 11 piosenek zostało zarejestrowanych w Nashville z producentem Bobem Ezrinem. Pracował m.in. z grupą Kiss, Pink Floyd i Peterem Gabrielem. A cała płyta i kompozycja Bow and Bone jest hołdem dla Johna Lorda, klawiszowca Deep Purple do 2002 roku, który zmarł w lipcu 2012 roku. Jest ukłonem, jak się okazuje, mało wyszukanym. Deep Purple, groza w stylu peep show.
To był podcast Kogo słuchasz? Grzegorz Kasjaniuk, dziękuję. Dziękuję też za wasze wsparcie. Na dole podcastu możecie zorientować się, w jaki sposób można stronę wspomagać, jeżeli chodzi o YouTube, a także jeżeli chodzi o Patronite, Buy Coffee czy Suppi. Dziękuję za wasze wsparcie. A także odnoszę się do pewnych sytuacji z ostatnich komentarzy. Jeżeli chodzi o moją znajomość języka angielskiego, wiem, że jeżeli chodzi o fanów muzyki rockowej, zwłaszcza metalowej, poprawne wymawianie nazw zespołu to konieczność. Jeżeli zrobi się mały błąd, to świadczy o tym, że się nie zna na muzyce, to świadczy o tym, że się jest jej niegodnym, to świadczy nawet o tym, że się jest nieprzygotowanym w ogóle do jej słuchania. To może teraz takie małe świadectwo. Mam na swoim koncie kilka tysięcy przeprowadzanych wywiadów, może nawet i więcej, różnorodnych wywiadów. Od zespołów, które dopiero startowały, jeżeli chodzi o muzyczne granie, po te, które stały się gwiazdami. Tak jak Judas Priest, tak jak Iron Maiden, tak jak zespół Slayer czy Motorhead, to między innymi. Także sporo tych wywiadów, które realizowałem na potrzeby radia. Zdarzało się, że w ciągu jednego dnia było to aż 5 wywiadów. Od zespołu Dimmu Borgir aż po formację Misfits, czy Monster Magnet, czy też Mercyful Fate. Było tych zespołów z kręgu rocka dużo, polscy artyści również, ale wracając do języka angielskiego, nie miałem z tym kłopotu, by przeprowadzać te wywiady. Zdarzało się, że dzwoniono do mnie w sposób niezapowiedziany. Okazało się, że w redakcji był telefon, ktoś dzwonił z Norwegii, Szwecji, z Anglii, z Niemiec, czy też z Ameryki Łacińskiej i prosił o kontakt ze mną. Ja wtedy taki wywiad przeprowadzałem, słuchając, kto dzwoni, wiedziałem kto, orientowałem się. Tak było w przypadku m.in. Danziga. Więc tych wywiadów było sporo i nie miałem problemu, by komunikować się z artystami. Ale kiedy stanąłem w prawdzie, kiedy odrzuciłem te wszystkie intencje, które kryją się w muzyce, nieczyste intencje, straciłem tę umiejętność. Straciłem umiejętność posługiwania się językiem angielskim, także jeżeli zdarzają mi się wpadki, to rzeczywiście nie, że na karb tej całej sytuacji, ale coś w tym jest. Teraz nie posługuję się językiem angielskim w takim stopniu, jak posługiwałem się wtedy, kiedy przeprowadzałem setki wywiadów. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedzcie sobie na to pytanie sami.
I nie przywiązuję dzisiaj do tego uwagi. Oczywiście się staram, ale nie jest to dla mnie priorytetem. Często humorystycznie podchodzę do tego w ten sposób, jak to robią Francuzi, którzy prezentują muzykę na swoich radiowych antenach. Ich angielski specjalnie jest niewyraźny, specjalnie jest taki bardzo sfrancużały, specjalnie jest taki zmiękczony w sposób francuski, żeby pokazać wyższość kultury francuskiej nad kulturą brytyjską. Ich wymawianie nazw anglojęzycznych wcale nie jest poprawne. Tak jak to jest na przykład u nas w kraju nad Wisłą. Taki już jest wytyczony sznyt radiowy i radiowej prezentacji, co jest bardzo dobre. Oczywiście, tak należy czynić i zachowywać tę poprawność. Ja dzisiaj jej już nie mam. I do tego się przyznaję. I nie oznacza to, że przestanę używać tych nazw, ponieważ je dobrze znacie, drodzy Państwo, i wiecie, o jakich artystów chodzi. Dlatego też w piśmie wszystko jest jak trzeba, w mowie nie zawsze. Kajam się, przepraszam. Proszę tutaj o wyrozumiałość. Ale także nie tęsknię za tym, by tutaj być jakimś perfekcyjnym. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Dzisiaj to była groza w stylu peep show, taki mały fragment dotyczący zespołu Deep Purple, ale szerzej o tym zespole jeszcze będzie w kilku kolejnych podcastach. Także zapraszam, żebyście śledzili kanał na YouTubie, żebyście śledzili także w innych miejscach. Jest na Facebooku Grzegorz Kasjaniuk, autor. Także możecie słuchać w tych wszystkich miejscach, które są zlinkowane poniżej w opisie strony. Dziękuję. Do usłyszenia. Grzegorz Kasjaniuk.